Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, przed sobą mamy dwa zestawy zdrapkowe. Z jednej i z drugiej strony jest po 11 zł, są super linie, owocowa eksplozja i szczęśliwe linie. Tutaj te zestawy są dlatego, że będziemy przeprowadzać sobie dzisiaj rywalizację zdrapkową między mną a moją mamą. Już kiedyś takie odcinki wrzucałem, natomiast było to dawno temu. Jeśli ktoś nie oglądał, to na końcu tego odcinka wrzucę link do poprzedniego odcinka z tej rywalizacji, a my już sobie zaczniemy. Zacznie oczywiście mama i zacznie sobie pewnie od zdrapek. Tutaj jest mój zestaw, tu jest zestaw mamy i mama sobie zacznie pewnie od zdrapek za 3 zł. Od szczęśliwych linii i sobie ustawimy tutaj tak, żebyście dobrze widzieli i lecimy. I pierwszy nasz symbol to tęcza. Jak widzicie, jeśli chodzi o prawą stronę, to tęczy nie ma niestety, więc już lecimy do kolejnego symbolu od razu. I zostały trzy symbole. Kolejny symbol to serducho. I serducha niestety chyba też nie ma. Dzwonek. Dzwonek. Też nie widziałem dzwonka. Chyba nie ma. I ostatni symbol to korona. No i korona chyba też nam nic tu nie odsłoni. No i prawie wszędzie po jednym symbolu zabrakło, ale zdrapka jest chyba przegrana. Jeszcze kontrolne sobie sprawdzimy. I W, także jest przegrana zdrapka. I W jest. I W. S. Także mama na razie na koncie ma 0. Ustawimy sobie zdrapeczkę tak, żebyście widzieli. O. I pierwszy owoc to winogrono.
I zostały 3 symbole do końca. Tym razem melon. Melon mamy 3 razy, tak też porozrzucany, ale on na razie nie tworzy nam żadnej linii. No i 2 symbole do końca. Tym razem mamy truskaweczkę. I truskaweczka też tak <laughs> poukrywana po bokach. I co my tutaj mamy? Chyba jak figa jako jedyna nam nie da wygranej i mamy figę. <laughs> Czyli niestety właśnie figa z makiem. Tutaj ta zdrabeczka nic nam nie przynosi. Ananaski tutaj najbardziej nam zasłoniły. Kiwi chociaż mogłoby być, by była jedna linia albo wiśnie. No i co, kontrolne chyba już można sprawdzić. Ale raczej tutaj nic nam ciekawego nie przyniesie. DWA 2 niestety nie ma nic. No i jedziemy z ostatnią zdrapeczką. Tym razem szczęśliwe linie. One nam się tutaj chyba nie mieszczą dobrze, więc tak będziemy sobie troszkę przesuwać i zobaczymy, co tutaj przyniesie nam super linie za piątaka.
Niestety. Kolejny symbol, już przedostatni w tej grze, słoneczko. No i słoneczko też jest kilka razy, ale też chyba nam linii nie utworzy. Mamy drugi raz słońce, trzeci raz słońce, czwarty raz i tu na dole mamy piąty raz słońce, więc 5 razy słońce, ale niestety nic nie daje. Zobaczmy ostatni symbol. Czy on coś zmieni w tej grze? Słoń. Słoń, słoń. No jest jeden słoń, ale niestety tutaj jeszcze nie ma korony. No i wygląda na to, że ta zdrapeczka też jest pusta. Także no kicha, no bardzo słabo. Zobaczmy jeszcze. <laughs> Mama się nie popisała. Jeszcze kontrolne może sprawdzimy. Zobaczymy, co tutaj. Czy na pewno nigdzie się tutaj nie pomyliliśmy, ale T, T, L, Y. Także cóż. No mama ma 0 niestety. <laughs> Ale teraz moja kolej, zobaczymy, czy uda mi się wydrapać więcej. Mam nadzieję, że tutaj coś podziałam lepiej. No i lecimy w takiej samej kolejności. Zaczniemy od szczęśliwych linii. No i zobaczmy, co nam tu przyniesie. Co przyniosą nam te linie. Moje linie są z numerem 26, a mama miała z numerem 28. Także zaczynamy. I zostały nam dwa symbole do końca. Mamy truskaweczkę. Truskaweczka jest jedna u góry, ale nie tworzy nam żadnej linii niestety. I uwaga, ostatni symbol. Słoneczko. Mamy jedno, mamy drugie. No i tyle. Przegrana zdrapa niestety. Także no, szczęśliwe linie się dzisiaj nie popisały. Kontrolne DA. Także przechodzę do kolejnej zdrapeczki. Mamy owocową eksplozję z numerem 100. No i co? Mamy pomarańczki.
Brak linii. Tutaj mamy kiwi. Kiwi też nam nic nie tworzy. No i ostatni symbol to wisienki. No i wisienki niestety też przegrane. Także no wielka lipa na razie. S, N. No i ostatnia zdrapka. Ostatnia zdrapka. Super linie za piątaka. Zobaczmy, co one nam tutaj przyniosą. I tak, mamy lody. Kolejny symbol, który tutaj nam się odsłania, to sakwa. No i co? I gdzie jest sakwa? Tu na dole mamy jedną sakwę. I czy gdzieś jeszcze? Mamy tutaj sakwę i słuchajcie, mamy linię. Tak? Tak, mamy linię, wszystko się zgadza. Także nie będzie zera w tym odcinku, przynajmniej z mojej strony. <laughs> Także mamy sakwę, jeszcze tu jest sakwa, no i sobie zdrapiemy wygraną na koniec oczywiście. Jedziemy dalej, szukamy, może coś jeszcze nam tutaj ta zdrapeczka przyniesie. Mamy kraba. No i krab tutaj się znajduje jeden. Tu się znajduje drugi, tu trzeci. I chyba te trzy tylko, tak? Tu są trzy kraby. I co dalej? Zostało nam 5 symboli do końca, więc jeszcze dużo czasu. Kto wie, może coś tutaj nam się poszczęści, no ale kości tu tutaj ja nie widzę. Kości tu nie ma, więc chyba musimy lecieć dalej. Ale mamy tu arbuz, który pominąłem. I chyba więcej nie ma. Nie. Dobra. 4 symbole do końca. Mamy słonika. No i zobaczcie, mamy tutaj pierwszy słonik, tu drugi słonik. Na razie bez wygranej, tu trzeci. I chyba to tyle. 3 symbole do końca. Okulary. Okulary. Mamy tu okulary i tu. I to tyle. Na razie tutaj więcej linii nie mamy. Serducho. Mamy drugą linię! <laughs> Ale super. Mamy drugą linię. Zobaczyć, czy się zgadza. Zgadza się. Wiatr, ptak był i wiatrek też był. Serducho mamy jeszcze tu. Mamy, także jest fajnie. Nie będzie tak źle w tym odcinku. No i ostatnia jest moneta.
Monetka jest jedna i jest druga, ale już więcej nam tu nic nie utworzy. No i słuchajcie, jak myślicie, co tutaj będzie? Ile udało się wygrać? Czy tu będzie tylko dyszka, czy coś więcej? Zobaczmy, jeszcze szybko przelecę, zobaczę, czy coś nie umknęło mi, ale myślę, że wszystko wydrapałem już. Także uwaga, uwaga, sprawdzamy tutaj te dwie linie. Najpierw tutaj na dole mamy, uwaga, uwaga, 10 zł i u góry mamy 5 zł, czyli mamy 15 zł w tych liniach. No i super. No super linie mnie lubią, ja je lubię też. Jak widzicie, wygrana 7 stopnia. Także co? No w super liniach najczęściej chyba mi się tutaj udaje na odcineczkach wygrać coś więcej niż zwrocik. Także słuchajcie, jak widzicie, tu mamy 15 zł i tu mamy, no niestety mamy troszkę pustaczków na 6 zdrapeczek. Jak widzicie, dwie super szczęśliwe linie i dwie owocówki są puste. No i super linie jedne też. No i oczywiście tutaj jedne wygrane super linie, także jeszcze tutaj kontrolny AAA. No jeśli chodzi o rywalizację, no to ja mam 15 zł, mama 0. Oczywiście ja jestem tutaj 4 zł na plusie, ale łączny wkład tutaj u nas wyniósł 22 zł, 15 zł mamy wydrapane, więc łącznie jesteśmy 7 zł na minusie i tak nie jest tak źle po tym, co tutaj na początku drapaliśmy i po tych zerach, to i tak fajnie, że te super linie ostatnie nam przyniosły 15 zł. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz jakiś miły komentarz. No a dzisiaj to by było już tyle. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!